Witam bardzo serdecznie w kąciku dobrej książki. E, dzisiejszy... O, może nie tak. Może te ręce to nie tak. Ostatnio miał tak taki pan, co przemawiał do narodu, to ja sobie zrobię tak. Skromniej. Nie wiem. Takie zadbane, może nie zadbane, nie wiadomo. <laughs> Jeszcze ktoś oceni. Kochani, dzisiaj mam do polecenia dla Was fantastyczną literaturę z najwyższej półki. Rocznik siedemdziesiąty dziewiąty to jest bardzo dobry rocznik, jak na pisarza. I w ogóle siedemdziesiąty dziewiąty to jest bardzo dobry rocznik, bo to jest mój rocznik. Ja jestem rocznik siedemdziesiąty dziewiąty i uważam, że to jest udany rocznik, nadaje się do leżakowania i im starszy, tym, tym lepszy. Ja pochodzę z Rybnika, a ten pisarz pochodzi z Pilchowic, czyli można powiedzieć, mieszkamy za miedzą. Nie poznaliśmy się, ale można powiedzieć, że nie tylko ja go czytuję, ale go też słyszę, bo biegam w lesie, w którym on strzela. Ma zamiłowanie do broni, do strzelania, więc sobie strzela tam, gdzie ja biegam. Mam nadzieję, że kiedyś jakaś zabłąkana kula przez przypadek mnie nie trafi. Szczepan Twardoch. Pan Szczepan Twardoch pisze fantastycznie. Uwielbiam go czytać, uwielbiam jak pisze. E, dotyka bardzo często nie tyle rzeczy, ale sytuacji, które mnie dotykają tutaj, mieszkając na Śląsku, jako Ślązaka. Porusza tematykę moich pradziadów, dziadów, rodziców, moich korzeni, jak i swoich oczywiście. I na dzień dobry. Książka, którą Wam ostatnio polecałem, Pokora, możecie o niej przeczytać w postach, które umieszczam, w których polecam książki. Pokora, nie będę dużo opowiadał, możecie przeczytać. Bardzo fajna, bardzo ciekawa, oczywiście też zakorzeniona tu w, w, naszym, w naszym Śląsku, poruszająca oczywiście naszą tożsamość i tak dalej, i tak dalej. Teraz w telewizji na tele, teraz w telewizji Canal Plus leci serial Król. Bardzo fajnie zrobiony, świetne zdjęcia pana Kacpra. Rewelacyjna gra aktorska. No i cóż, chodzi o Króla. Tu mamy książkę, a w Canal Plus możemy zobaczyć serial, który powstał na kanwie tej książki i przy scenariuszu oczywiście maczał swoje palce pan Szczepan Twardoch. Król jest, można powiedzieć, pokazuje dwie Warszawy, dwa jej oblicza w okresie trzydziestego siódmego roku, tuż przed wybuchem pierwszej wojny światowej. Historię pewnego boksera, można powiedzieć mafii, która funkcjonowała w Warszawie, całego tego półświatka i tak dalej, i tak dalej. Nie będę dużo opowiadał, tylko polecam. Czytajcie lub oglądajcie. Jeżeli zobaczycie albo przeczytacie, to dalszym ciągiem tej książki jest Królestwo. I mam nadzieję, że też powstanie mm, dalsza, dalszy ciąg serialu, który leci w Canal Plus, to też poleci jakby drugi sezon. Królestwo. Może, kto wie, w głowie Szczepana Twardocha jest jeszcze i trzecia część. Kto wie?
Uważam, że... Znaczy dla mnie było... To było znakomite, a to było jeszcze lepsze. A najlepsze, co może być, to był jeszcze, można powiedzieć, książka Drach. Drach oczywiście porusza tematykę, e, którą, z którą zetkniemy się na, którą, w którą się, na, o której dyskutuje się na Śląsku, dyskutuje się w naszych domach, dyskutuje się, niektórzy są za, niektórzy są przeciw, ale porusza rzeczy, które są ważne dla Ślązaków. Myśmy zawsze byli rzucani albo w tą stronę, albo w tą stronę, albo staliśmy w rozkroku. A tak naprawdę to mieszkamy tu na Śląsku i to jest nasza ziemia. I najbardziej jesteśmy związani z nią. Nieważne, po której stronie granicy byliśmy kiedyś, jak jeszcze przyjdzie nam żyć i w jakim kraju. Drach. Polecam serdecznie, bo jest to jedna z moich ulubionych książek. Dlatego też, jeżeli ktoś ma ochotę, bo ja sobie nabyłem taką książkę, to jeszcze jest Drach, ha, ale w gwarze śląskiej. Proszę bardzo, w języku na przykład powiedzmy sobie, jak to, posłuchajmy, jak to brzmi. Proszę bardzo, nie wiem, strona sto dwadzieścia sześć i jeszcze szowołdzany. Coś nich w końcu jakoś tam daleko pochodzi. Oni to też nie są bogocze, robią na polu i na grubach, a godają po swojemu. Ale nie tak obyczajnie po niemiecku. Inaczej. I ta książka właśnie jest napisana inaczej. A dokładnie za sprawą pana Grzegorza Kulika, który pomógł przetłumaczyć na śląski. Dracha. Fantastyczna. Jak ktoś ma odwagę, zachęcam do tej pisanej po inakszym. Tej, <laughs> tej, która napisana jest inaczej, inaczej, inaczej. Ja nawet nie umiem odmienić tego. No inaczej jest napisana po prostu, tak powinienem powiedzieć. Poza tym są ciekawe balady o pewnej panience, zbiór opowiadań, polecam. Wieloryby i ćmy, w której pan Szczepan Twardoch. Za tą książkę nawet go jeszcze bardziej lubię. Tu troszkę o sobie. W książce Jak nie zostałem poetą. Również można, pięknie. No i na koniec zostawiłem co? Paszport polityki, za który dostał, którą dostał paszport polityki za książkę Morfina. A ona jest, można powiedzieć, znakomita. Od niej zacząłem przygodę z panem Szczepanem Twardochem. I cóż, nie chcę się rozwodzić, tylko pokazuję wam, zachęcam, czytajmy, czytajmy, czytajmy. A jak nie, no to oglądajmy. Eee, serial, który leci teraz w Canal Plus. Pięknie drach, taki i taki. Można inaczej, można po polsku. Król, który teraz właśnie leci w Canal Plus. I Królestwo, które jest dalszym ciągiem tej historii pana Shapiro. Więcej wam nie powiem. No i na koniec najnowsza, tak jak jeszcze przypominam, Pokora. Bardzo dojrzała. Yy... I tak jak pan Twardoch uważam, że to jest, można powiedzieć, jego Czy najlepsza? Nie wiem. Ale uważam, że bardzo dobra książka. Dobra, najlepsza jego książka, jego powieść. Poza Drachem oczywiście, bo drach to drach. Ja go kocham, uwielbiam. Pozdrawiam serdecznie i zachęcam do czytania.